Doda zarabia głównie na swoim głosie, przez co dba o niego jak o mało co. Niestety, jej wszelkie starania stają się nieefektywne, gdy w grę wchodzą niezależne od niej warunki. Piosenkarka uskarża się bezmyślność Polaków oraz rzeczywistość, w jakiej przyszło nam żyć. Artystka ma już dość choroby, która odbiera jej radość z życia. Doda ma wierne grono fanów, których na bieżąco informuje nie tylko o swoich sukcesach, ale i przykrościach, z jakimi musi się mierzyć. W ostatnim czasie piosenkarka opublikowała niezwykle poruszający film, w którym zaapelowała do wszystkich Polaków. Okazuje się, że każdy z nas dokłada cegiełkę do jej cierpienia. Doda ma poważny problem. Boli mnie tchawica, pali mnie w gardle. Była liderka zespołu Virgin, jak co roku, wybrała się do dziecięcego szpitala onkologicznego. Artystka chce w ten sposób umilić maluchom pobyt w placówce medycznej, która w okresie świątecznym jest wyjątkowo smutnym miejscem. Niestety, niesienie radości jest mocno utrudnione przez smog, który bardzo niekorzystnie wpływa na głos Dody. Chociaż gwiazda zaopatrzyła się już w maskę antysmogową, to przykre dolegliwości i tak zatruwają jej życie. Mam pewien problem. Od kilku tygodni smog w Warszawie jest tak masakryczny, że pierwszy raz ja go również odczuwam. Boli mnie tchawica, pali mnie w gardle. Cały czas mam wrażenie, że jestem jakby chora, cały czas mam chrypę, dusi mnie, smutno wyznała Doda, której smog bezlitośnie niszczy karierę. Doda wygrała z nałogiem. Teraz wyniszczają ją inni ludzie, jak przyznała sama Doda. Walkę o swoje zdrowie i głos podjęła już dziesięć lat temu, kiedy to postanowiła zerwać z nałogiem nikotynowym.
Niestety, mimo iż ona sama stara się dbać o swój organizm, to inni ludzie mają to w poważaniu. Palenie w piecu plastikiem oraz poruszanie się samochodem zamiast komunikacją miejską to tylko niektóre z czynników, które niekorzystnie wpływają na nasze zdrowie. Nie jestem w stanie wykonywać zawodu, wziąć czystego dźwięku, koszmar. Podtruwamy sami siebie. Rzuciłam fajki dziesięć lat temu, a dzień w Warszawie przespacerowany jest równy wypaleniu kilku paczek, szokująco oświeciła swoich obserwatorów piosenkarka. Doda na Instagramie obserwuje pięćset siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Pozostaje mieć nadzieję, że chociaż połowa z nich weźmie sobie apel idolki do serca.